Jak być pasjonatem w biznesie, czyli jak osiągnąć sukces. Cześć, nazywam się Piotr Pytel i w tym materiale wideo opowiem Ci, jak osiągnąć Twoje szczyty w biznesie, dlaczego robienie tego, co jest Twoją pasją, po prostu się opłaca oraz jak rozwijać w sobie pasję, no nawet jeżeli trochę przygasła. Zapraszam. Pamiętaj, że jeśli chciałbyś otrzymywać co tydzień świeże informacje na temat tego, jak lepiej zarządzać firmą, jak lepiej zarządzać ludźmi, jak rozwijać swoją komunikację w zespole, no to zasubskrybuj mój kanał. Co sobotę będziesz otrzymywać informacje o nowym nagraniu. Nie wiem, czy też to widzisz, ale rzesze ludzi zastanawia się, w tym eksperci, nad tym, jak osiągnąć sukces w biznesie. Badają kompetencje, badają predyspozycje, badają zdolności, badają szczęście i to wszystko jest bardzo ważne. Ale ja zauważam jedną rzecz, że jeżeli ktoś jest bardzo kompetentny, wykształcony, wyszkolony, ma ogromną wiedzę, ale brakuje mu pasji, no to często nie odnosi tak zwanego sukcesu, to znaczy często nie osiąga świetnych rezultatów. I widziałem to, jak zaczynałem moją karierę szkoleniowo-doradczą, to znaczy w tym samym czasie, co ja, ruszyło wiele osób. No, ja byłem w takiej niekomfortowej, albo wydawało mi się, że komfortowej sytuacji, że miałem dziesięć tysięcy złotych na koncie i pomyślałem, że będę robił wielki biznes, zostanę milionerem. No niestety te dziesięć tysięcy bardzo szybko się skończyło. No i okazało się, że potem po trzech czy czterech miesiącach nie miałem kasy. Chciałem nadal robić to, co chciałem robić, no ale było naprawdę ciężko. No, nie przespałem wielu nocy, kombinując, jak to zrobić, jak tutaj się wybić, jak... Bo nie miałem żadnych kontaktów, nie miałem znajomości na, na rynku, nikt mnie nie znał, nie wiedziałem w ogóle, że trzeba robić coś takiego jak internet i marketing internetowy. No po prostu zaczynałem prawie że od zera. I co mi pomogło wytrwać? Pasja. Marzenie, które przerodziło się w pasję. To znaczy ja zawsze chciałem pomagać ludziom. Przez większość życia nie wiedziałem, jak to robić, aż wreszcie wpadłem na to w środku nocy. Będę mówił. No i zacząłem mówić. Krok po kroku. Mimo że było bardzo ciężko, to ta pasja we mnie powodowała, że przeszedłem przez te trudności i dzisiaj mogę robić to, co, to, co robię. Mogę do Ciebie mówić na kanale na YouTubie i w wielu innych miejscach. Także według mnie pasja to jest to coś, co warto po prostu w sobie pielęgnować. Szczególnie wtedy, kiedy jest trudno, kiedy jest ciężko, wtedy pasja się przydaje. Ale jest jeszcze kilka innych powodów, dlaczego warto rozwijać sobie pasję. Po pierwsze, to co już wspomniałem przed chwilą, pasja dodaje energii. Pasja pomaga wytrwać, szczególnie w trudnych sytuacjach. Po drugie, pasja potrafi zmienić człowieka. Jeżeli robisz coś z pełnym zaangażowaniem, to na pewno, na sto procent staniesz się bardziej wydajny, bardziej efektywny, bardziej zorganizowany, no bo robiąc coś z pasją, można tym, za chwilę o tym powiem, zarazić innych, a dzięki temu pracy będzie coraz więcej i pasja potra- pomaga wytrwać, lepiej się zorganizować, pomaga być lepszym człowiekiem. Trzeci powód, dlaczego warto rozwijać sobie pasję: pasja zaraża innych.
Zwróć uwagę, że jeżeli są ludzie, którzy może nie są jakoś bardzo wygadani, czy nie są bardzo świetnymi na przykład mówcami, ale opowiadają o czymś z prawdziwą pasją, no to można się zainspirować. Można poczuć to, że oni żyją tym, o czym mówią. A jeżeli mówimy o kontekście zespołu, ty będziesz osobą z pasją, to na sto procent zarazisz twoją pasją twoich ludzi. A kiedy ich tym zarazisz, oni będą działać bardziej, będą starać się bardziej, będą zaangażowani bardziej. A to pozwoli Tobie zdobyć przewagę konkurencyjną. No i czwarty, bardzo ważny obszar, bardzo ważny punkt, dlaczego warto rozwijać pasję, bo brak pasji prowadzi do wypalenia, również wypalenia zawodowego. Znam osoby, które są w czymś mega fachowcami, ale tego po prostu nie lubią. Nie lubią tego robić. I widziałem to nieraz, że po kilku, kilkunastu latach pracy oni po prostu są wypaleni. Po prostu mówią, nie, ja już mam dosyć, robię to tyle lat, ale nie lubię tego robić i pff, po prostu nie chce mi się dalej. No, dlatego warto rozwijać pasję i robić to, co się lubi, żeby ona nie zgasła. Więc zachęcam, rozwijaj sobie pasję. Jak zwykle przygotowałem dla Ciebie pytanie, a w zasadzie kilka pytań, które pomogą Tobie zidentyfikować, gdzie mniej więcej jest Twoja pasja w tej chwili, bo być może trochę przygasła, ostatnie dwa i pół roku no, nie sprzyjają temu, żeby być pasjonatem. Zadam Ci te pytania i odpowiedz sobie jak zwykle szczerze na to, żeby sprawdzić, jaki jest poziom Twojej pasji. Pytanie pierwsze. Czy pasja jest Twoją codziennością, czy może gdzieś ją trochę straciłeś? Czy budzisz się rano z entuzjazmem na nadchodzący dzień, czy może ten dzień jest dla Ciebie trudnością i już tylko myślisz, żeby dotrwać do piątku? Kiedy ostatnio zdarzyło Ci się, że nie mogłeś zasnąć z powodu jakiegoś świetnego pomysłu, jakiejś nowej inicjatywy, jakiegoś przedsięwzięcia, które ma się wydarzyć już za jakiś czas? Bez względu na odpowiedzi, których udzieliłeś, przejdźmy teraz do paru wskazówek, jak możesz rozwijać sobie pasję. Będą to trzy konkretne kroki. Krok pierwszy, oceń swoją pasję. Oceń ją od zera do dziesięciu. Po co? Po to, żeby się spozycjonować, żeby określić, w którym miejscu jestem. Bo zaczynając każdy projekt, zaczynając jakieś nowe przedsięwzięcie, warto powiedzieć sobie i sprawdzić, na jakim etapie jestem w tej chwili i za jakiś czas, za kwartał, sprawdzić, czy poszliśmy do przodu. Krok drugi. Przypomnij sobie, jak było na początku. Przypomnij sobie, co Ci towarzyszyło, kiedy za- zakładałeś swoją firmę, jakie odczuwałeś emocje, jakie miałeś pomysły, jak się czułeś, okay, jak myślałeś. Ja to nazywam trochę wróć do swojej pierwszej miłości. Jak to było na początku? Spróbuj sobie przypomnieć. Usiądź sobie, jeżeli potrzebujesz, rozpisz sobie to na kartce, zastanów się. Znajdź jakieś spokojne miejsce i wróć myślami do czasu, kiedy zaczynałeś. Krok trzeci. Spędzaj czas z ludźmi przepełnionymi pasją. Ja pamiętam taki czas, kiedy trafiłem w środowisko ludzi, którzy narzekali, którzy marudzili. Od czasu do czasu obejrzałem jakiś dołujący filmik na YouTubie, szczególnie w trakcie pandemii. I to powodowało wszystko, że moja pasja trochę przygasała. Ostatnio z, zacząłem się spotykać, rozmawiać z ludźmi pełnymi pasji, pełnymi zaangażowania, taki, takimi, którzy chcą iść bardzo do przodu.
I od razu zacząłem też trochę inaczej myśleć. Więc z kim przestajesz, takim się stajesz. Zachęcam Cię, spędzaj czas z ludźmi pełnymi pasji i inspiruj się od nich, ale też inspiruj ich do działania. Na dzisiaj to już prawie tyle. Pamiętaj, że jeżeli ten materiał Ci się podobał, no to daj lajka i zasubskrybuj mój kanał. A jeżeli z jakiegoś powodu pasja trochę w Tobie przygasła, czujesz, że no mogłoby być lepiej, pamiętaj, że zawsze możesz do mnie napisać. Możemy się umówić na piętnastominutową niezobowiązującą rozmowę i podczas tej rozmowy sprawdzimy, czy i jak jestem w stanie Ci pomóc. Link do zapisu na taką rozmowę znajdziesz w opisie tego materiału wideo. Tymczasem bardzo Ci dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień. Cześć.